Taki tip, jeśli chodzi o robienie dylatacji podłogi. <clears throat> Tutaj mamy duży salon i tu mamy ścianę. Tu będą drzwi. Tutaj mamy kolejne pomieszczenie. I teraz tak, płytkarze, ci co robili te wylewki, zrobili dylatację w tym miejscu. No i spoko. I ta duża część była jednolitą częścią z tym 24-centymetrowym kawałkiem. Ale to pękło. Dlaczego? Dlatego, że tutaj idą rurki od ogrzewania. Nawet sobie można zobaczyć, jest ich taka grubość dosyć znaczna. Więc jak cała wylewka miała z 6-7 cm, to tutaj nad tymi rurkami miała może 2, 3 i pękła. Dlatego jak posadzkarze robią dylatację, to lepiej by było na przykład, żeby tu tą powierzchnię i zrobili jednolitą do tej rurki, powiedzmy, nie? I tu by nie pękło. W ten sposób tu pękło, jak się tutaj nastąpiło, to było słychać po prostu, jak tarł beton o beton. Więc tutaj no jednak należy zwrócić uwagę, bo akurat tutaj rurki idą, no akurat, no. No i w tym miejscu niestety pękło. Jakby to była jednolita część tutaj z tym kawałkiem, no to by tutaj nie pękło, bo by tu była dylatacja. I najrozsądniej by było zrobić dylatację właśnie tu. Tutaj, przy tej rurce położyć. A w ten sposób trzeba było to skuć. No i co? No i trzeba teraz tutaj zalać. Nie będę wiązał już z tą powierzchnią. Po prostu jak się będzie płytki kładło, to będą tutaj dwie dylatacje. Z jednej, z drugiej strony i trzeba będzie tutaj silikonową fugę dać.